Cześć wszystkim, z tej strony Matranus i witam Was dzisiaj w materiale dotyczącym wysokolevelowego craftu bądź też syntezy, czyli będziemy się dzisiaj zajmować porównaniem zarówno jednej, jak i drugiej metody oraz pokazaniem różnic, jak i wymagań, które będziecie musieli spełnić. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że w ogóle mam postać, która nie jest specjalnie dobrym crafterem. To jest jeden z moich altów, mamy zebrane materiały, które są potrzebne do syntezy danego artefaktu. Mamy recepturę, mamy materiały specjalne, mamy upgrade kity i tak dalej, i tak dalej. Mam też na tej postaci trochę fuela, tak żeby nie było żadnych problemów. I teraz tak. Ta postać to jest oczywiście mój alt. Jak widzicie, jedyną rzeczą, którą potrzebujemy do wykonania syntezy wysokopoziomowej, jest postać, która po pierwsze ma konstrukcję na poziomie 1000 punktów XP. Można to wbić dosyć szybko, wystarczy na przykład, nie wiem, nanotkanki robić w dosyć dużej ilości i tyle, tak? Ja to na przykład zrobiłem dosłownie przed chwilą, chyba 20 albo 30 craftów mi to zajęło, może 40, nie jestem dokładnie pewien, albo 80. Dużo craftów trzeba zrobić, żeby osiągnąć 1000 punktów. Możecie to osiągnąć dowolnym artefaktem, czy to będzie immunostimulator, czy to będzie nanotkanka, czy to będzie cokolwiek, armor plate'y, nieważne. Nie przejmujcie się tym. I teraz tak, 1000 punktów, tak? Kiedy mamy te 1000 punktów, możemy nauczyć się receptury T3, czyli receptur, które na chwilę obecną są najpotężniejsze w grze. Nie ma jeszcze receptur T4, nie wiem nawet, jak będą wyglądać, nie ma żadnego konceptu, zamysłu i tak dalej, i tak dalej. Zresztą daleka jeszcze przed nami droga, żeby w ogóle się dowiedzieć. Niemniej jednak, kiedy, jak widzicie, próbujemy skraftować sobie coś, musimy w syntezie znać recepturę. To jest coś, czego nie było na moich starych materiałach odnośnie poprzedniego craftu, czyli ogólnie rzecz biorąc teraz, żebyście to dobrze zrozumieli, musimy mieć tą recepturę oraz musi nasza postać móc się jej nauczyć. Po pierwsze, możemy prosto zauważyć, że ta postać to nie jest Matranus, czyli to nie jest mój main, jedna z moich postaci, a pomimo tego ta receptura znajduje się w moim ekwipunku. Po pierwsze, jest to możliwe poprzez przekazywanie przedmiotów, o czym będziemy też mówić potem, jeżeli chodzi o optymalizację tego wszystkiego i tak dalej, i tak dalej, tak? Matranus zresztą jest moim głównym crafterem. I teraz tak, chodzi tutaj mniej więcej o to, że w syntezie musimy się nauczyć bezpośrednio tej receptury. Czyli podchodzimy sobie do crafting bencha i musimy tutaj w konstrukcji mieć po prostu możliwość stworzenia sobie eterycznego pancerza. Możemy już tworzyć eteryczny pancerz. I teraz sobie patrzymy. Mamy tkankę, mamy snaila, mamy hearta, czyli mamy wszystkie materiały epickie. Do tego mamy Hormone Booster, Primal Energy Inventor oraz Good Luck Amulet, ale co jest ciekawe, dwa są niebieskie oraz jeden jest biały. I teraz tak, korzystając poprzez syntezę, możemy stworzyć lepszą wersję eterycznego pancerza. Możemy stworzyć upgraded albo overclocked tak zwany, czyli mamy opcję, która będzie miała, ja nie wiem nawet, czy ja tu jakiś mam. Nie, nie mam akurat na tej postaci. Zaraz zrobimy.
Możemy stworzyć wersję, która będzie wyżej. Teraz tak, patrząc sobie na tą recepturę, żeby stworzyć lepszy materiał, czyli na przykład eteryczny armor, eteryczny pancerz, który będzie miał więcej niż jedną cechę pod spodem, o czym też zresztą będziecie mogli zobaczyć w późniejszej części materiału, kiedy będę normalnie crafcił i pokażę Wam, jak to wygląda. Robimy to w ten sposób, że właśnie wkładamy sobie tutaj te same artefakty, ale o tier wyżej, czyli zamiast zielonych włożymy niebieskie, albo zamiast niebieskich włożymy fioletowe, czyli wtedy będziemy mieli właściwie upgraded albo overclocked, czyli posiadający dodatkowy pasek statystyk pod spodem ekstra, albo dwa dodatkowe paski tych statystyk pod spodem ekstra, tak? Więc zacznijmy od tego, jak w ogóle do tego dojść. Po pierwsze, nie możemy, tak? Po drugie, to akurat nie jest niebieskie. Więc w maszynie syntezy wykorzystujemy upgrade kity, przedmiot plus jakiegoś rodzaju upgrade kit. Zielony najpierw wkładamy, żeby ulepszyć z białego na zielony. Ciach, i w ten sposób nam się tworzy zielony. I na dodatek do tego tworzymy sobie jeszcze niebieski. I w ten oto sposób mamy Good Luck Amulet, który jest niebieski. Czyli mamy raz, dwa, trzy razem z tymi trzema elementami, tak? Czyli mamy wszystko, co jest potrzebne do stworzenia eterycznego pancerza na wyższym poziomie, ale nie możemy tego skrafcić. Tutaj się tego nie robi. Robimy to właśnie w maszynie syntezy. To jest cała skomplikowana zabawa. Wrzucamy sobie bezpośrednio wszystko to, co jest wymagane wedle przepisu. Nic innego, tylko wedle przepisu i dajemy craft. I tylko i wyłącznie, kiedy macie możliwość zrobienia czegoś takiego, i proszę bardzo, wyszedł nam eteryczny pancerz z dodatkową linijką kodu pod spodem, tak? I to jest wersja upgraded. Gdybyśmy zamiast niebieskich przedmiotów użyli fioletowe przedmioty, byłoby jeszcze lepiej, tak? I to jest pierwszy ten. Na dodatek taki przedmiot zazwyczaj od razu, z tego powodu, że jest upgraded, ulepszamy go też za pomocą upgrade kitów, na wyższy poziom i tak dalej, i tak dalej. Dokręcamy mu jeszcze statystyki. Teraz jako zielony ma dwie dodatkowe cechy, tak? Od razu mogę go sobie przerolować, bo basket ma beznadziejny. Magical Critical Power Points to akurat nie będzie potrzebne. Raczej szansa na criticala by się przydała. Też nie za bardzo. No dobra, niech będzie. Będę szybciej zaklęcia rzucał. I teraz tak. To jeszcze teoretycznie powinniśmy sobie przelosować na główne wartości. Zrobimy to tylko i wyłącznie jeden raz. Zobaczymy, bo chcę po prostu mieć więcej. O, no idealnie. I to jest standardowa metoda tworzenia na naszej postaci artefaktów, nawet jeżeli nie macie 100% konstrukcji. I to jest bardzo ważne. Dlaczego te 100% konstrukcji jest tak ważne? Jeżeli nie macie postaci, która będzie crafterem po prostu bezpośrednio, to nie możecie craftować sobie przedmiotów. T3, moim zdaniem. Tylko i wyłącznie w syntezie. Czyli każdym z waszych altów możecie sobie zrobić to, co ja teraz, mieć te niebieskie przedmioty i zrobić sobie coś takiego, tak? I nie ma żadnego problemu. I mamy teraz tę trójkę ulepszoną, fajnie zalosowana, bomba. Super ekstra, tak? Tylko teraz właśnie polega na tym problem. Bez tego 100% konstrukcji nie radzę crafcić T trójek, tak? I teraz zobaczycie, jaka będzie różnica, ponieważ zaraz dojdziemy do miejsca, w którym będę miał te 100% konstrukcji, będę miał 100% efficiency na tworzeniu artefaktów i po prostu pokażę Wam, jak to wygląda w różnicy, tak? Czyli teraz stworzyliśmy poprzez syntezę, zaraz będziemy tworzyć normalnie poprzez craft. No dobrze, wróciłem i teraz tak. Teraz mamy podejście crafterskie, czyli udało mi się dobić 100%. Oczywiście nie lokujemy tego z tego powodu, że każdy craft wtedy kosztowałby setkę, a chcemy jednak mieć po prostu na 100%, co oznacza, że daną postać raczej przeznaczamy już do danego craftu, tak? Czyli konstrukcja, ok. Teraz będziemy mogli robić sobie eteryczne armory za każdym jednym razem, kiedy tylko i wyłącznie będziemy mieli określone surowce. Jednak, jak możecie zobaczyć, mamy kolejne receptury, których musimy się nauczyć, ale nie mamy do końca materiałów. Na przykład tutaj jest mana phaser nieodpowiedni, tutaj też, tutaj też. Więc co z tym robimy? No, trzeba je po prostu poulepszać, tak? Czyli w tym momencie łączymy sobie zarówno craft z syntezą, tak? Czyli po prostu poulepszamy sobie mana phasera razem z tym, żeby był do craftu. Do tego tak samo zrobimy z drugim. Też zrobimy to samo. I do tego zrobimy trzeci. OK. Teraz tak, oczywiście tak jak można zobaczyć, prosto i bez żadnych ogródek. Nie mam, i teraz tak o, moglibyśmy teoretycznie użyć niebieskich upgrade kitów, które są teraz wyjątkowo wręcz rzadkie, muszę przyznać, i bardzo trudno jest je zdobyć, tylko i wyłącznie po to, żeby poulepszać te artefakty do niebieskich i wtedy niebieskimi już sobie tworzyć w syntezie, tak jak ten, który tworzyliśmy przed chwilą. Natomiast no nie mam takiej możliwości, co oznacza, że muszę mieć craft na 100%. Teraz tak. Na chwilę obecną teoretycznie jest opcja na to, żeby takie artefakty, które sobie wykrafcimy, przerzucić sobie do innej postaci. Czyli tak jak możecie zobaczyć, zrobimy sobie raz, skrafcimy sobie Flux Strike'a, mamy 100% i to jest bardzo ważne. Jednym z powodów, dlaczego nie robiliśmy tego wcześniej, jest to, że nie mamy teraz szansy na failure. Oczywiście fakt, no, mogłoby nie zależeć na tym, że mogę stracić tam Rainbow Snaila, manę i tam tkankę, tak, bo mogę sobie teoretycznie tego wyfarmić więcej, ale wolałem mieć tego więcej. <laughs> Więc to trochę lepiej, tak? Na dodatek, jeżeli mamy 6 takich fluxów, to możemy teoretycznie podnieść to sobie do zielonego bez żadnego upgrade kita, ale to jest trochę mało opłacalne, tak? No i teraz sobie tworzymy. Tak jak mówię, na 100% nie mamy szansy na to, że nam się nie uda. Co oznacza, że mamy pewną sprawę względem wykrawcenia, tak? To standardowy, dobry artefakt T3, ale jednak T3, tak? Teraz nauczymy się kapelusza i do tego jeszcze Emerald Triad. Emeraldycznej triady? Nie wiem. No. I teraz tak. Te artefakty oczywiście za chwilę też sobie ulepszymy za pomocą zielonych upgrade kitów, jednak w pełni wyposażona postać, nawet w takie podstawowe te trójki, bardzo mocno zmienia rozgrywkę. Od momentu, od kiedy mamy możliwość oraz dostęp do tego, że w ogóle receptury w świecie są dostępne, gdzie możemy je kupić od Klanka, koło którego właściwie ja teraz stoję, tak? No to nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę oraz wyfarmienie tego, tak? To jest wyjątkowo, wyjątkowo wręcz proste. I tak jak możecie zobaczyć, żaden z nich nie wykrafcił się jakiś specjalnie lepszy, tak? Nie mają one super statystyk, ale nawet nie o to chodzi. Chodzi po prostu o czystą ilość statystyk, które mamy na tych przedmiotach, tak? Powrzucamy je sobie wszystkie trzy, dorzucimy sobie upgrade kity. No, bez takich rzeczy proszę. Okej. Żeby się coś nie popsuło czasem. Okej. Dobrze. I teraz tak, oczywiście te artefakty też możemy sobie przerolować, tak? Czyli mamy tutaj slow resist points, szczerze powiedziawszy niezbyt dobre, nawet główne statystyki nie są dobre, więc najpierw przelosujemy sobie główne statystyki, tak żeby były trochę lepsze, choćby lepsze niż to minimum. Bardzo dobrze. I teraz możemy sobie przerolować, o i to jest jedna z dobrych metod. Tutaj główne statystyki rolujemy. Wszystko jest dobre oprócz tego heal and shield powera. Ja głównie będę grał jako healer, więc teoretycznie byłoby dobrze, ale z drugiej strony nie za bardzo. Tutaj jest nawet ok. To jest ponadprzeciętny przedmiot, ma bardzo dużo mana, ale na manie nie za bardzo mi zależy. Też przerolujmy. Jeszcze gorzej, super. A, jeszcze gorzej, jeszcze raz. No. Proszę bez wygłupów. Tyk, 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 tyk. Okej. No nie, beznadziejnie się roluje. Było trzeba jednak zostawić. A nie, może jednak nie. No i mamy też to. Teoretycznie mógłbym się tutaj też bawić z tym spell powerem, żeby go podnieść. Ale reroll main valuesów akurat nie mam zbyt dużo, więc szczerze powiedziawszy, no mamy jeszcze kilka. Nie mamy już za to fuela. Fuela możemy zawsze kupić, pamiętajcie o tym, od crafterów, tylko nie akurat od Clanka. Clank nigdy nie ma fueli. Więc podjedziemy sobie tutaj obok.
Kicking up dust.
Kaboom, nice to
Dobrze, zsiądziemy, żeby nie było żadnych głupot. Szczerze powiedziawszy, to jest nawet dobre. Cooldown reduction points też ok. Mana points, slow resistance, mana regeneration points. Przelosujemy. Celujemy tak naprawdę w to, by mieć drugorzędne cechy takie jak haste points przy przerzucanie zaklęć. Teoretycznie moje zaklęcia mają możliwość, a ja już miałem jedno z haste'u. Też nie za bardzo. Magic Penetration Points. No dobra, no będziemy coś tam uderzać też jako ten Blast Medic. Cooldown Reduction Points. Bardzo dobrze. I Resource Cost Reduction. Świetnie, ok, może być, może być. No nie, nie jest to idealny, idealny motyw, ponieważ powinienem tak naprawdę celować w to, żeby mieć szansę na zadanie krytyka, czyli krytycznych, magicznych obrażeń, ale myślę, że lepiej będzie rolować na przykład taki przedmiot, który ma w ogóle dwie statystyki, a nie taki, który ma jedną. Więc może wrzucimy po prostu ten. Te sobie już wyposażymy, żeby wzmocnić naszą postać oczywiście. No tak jak można zobaczyć, dosyć ładnie wzrastają statystyki naszej postaci. Jeszcze tylko i wyłącznie to na życie i powinno być ok. Dobra, więc to mamy i tutaj secondary basket też sobie zrolujemy. Jeszcze jakieś cechy? Nawet nie są złe, więc ok. Flat armor penetration, no, niepotrzebne nam w ogóle. Szansa na uderzenie magiczne. Nie. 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 Wiem, że to trochę jest denerwujące, ale nie. Nie. Nie za dobrze. Nie dostanę tego, czego chcę. Szczerze powiedziawszy, został mi ostatni basket. A jak ostatni, to ostatni. Najwyżej będę chodził ze złym przedmiotem. Potem sobie zmienię. No, przynajmniej mam siłę heala, ale co z tego, że mam siłę krytycznego heala, skoro nie mam szans na krytycznego heala. Mogę teoretycznie założyć sobie cybergladiatora, który daje mi kilka procent. Niemniej jednak jest to opcja, tak jak widzicie na to.
by stworzyć sobie dosyć proste, fajne podejście pod waszą postać. Po prostu łączycie sobie craft razem z zwyczajnym tworzeniem przedmiotów, tak? Bez jakichś specjalnych rzeczy, bez żadnego specjalnego kombinowania łączycie syntezę razem z wysokopoziomowym craftem, czyli kiedy już jesteście na tym high-endzie, kiedy chcecie stworzyć sobie postać, to po prostu przechodzicie do drugiego miasta, kupujecie sobie odpowiednie receptury, staracie się zdobyć te surowce. I teraz tak, co do zdobywania tych surowców. Część z nich jesteście w stanie zdobyć po prostu eksplorując świat oraz po prostu go zwiedzając. Zbieractwo T3 pozwala praktycznie na wyfarmienie wszystkiego. Jedyną rzeczą, której nie wyfarmicie samodzielnie, jest Granulated Tissue, chyba że jesteście jakimiś totalnymi koksami, potraficie sobie solować bossy, ale przyznam, że na serwerze może, nie wiem, jest ze 20 osób, które potrafią coś takiego robić, może trochę więcej, no ale faktycznie jest to bardzo trudne. Natomiast wystarczy po prostu pójść w jakiekolwiek zbieractwo oraz za dużą ilość nawet standardowych często surowców, które są potrzebne do craftu graczom, którym się już nie chce zbierać na przykład standardowych przedmiotów, wymieniać się na epickie surowce, które są potrzebne do craftu T3. Z takim zestawem artefaktów myślę, że nie będę miał żadnych problemów i to jest dosłownie żadnych problemów na jakąkolwiek eksplorację. Trochę spell powera, pancerz, duża ilość zdrowia, dobre ilości nawet ataku, szczerze powiedziawszy, to jestem trochę zdziwiony, bo nie powinno to mniej więcej tak wyglądać. Niemniej jednak to bardzo dobre podejście do standardowej rozgrywki oraz do waszych pierwszych kroków w świecie. Także mówię, bezpośrednio, prosto, na temat. Macie wszystko wytłumaczone, mam nadzieję, że materiał się Wam przyda oraz że był stworzony w taki sposób, że będzie przyzwoicie. Być może kiedy to oglądacie, bo to też jest tak. Ja już tworzyłem taki materiał razem z siatką surowców i tak dalej, i tak dalej. Dziś go tutaj podlinkuję, o ile nie zapomnę. Natomiast można go na spokojnie znaleźć sobie u mnie na kanale. To jest wysokolevelowy craft artefaktów T3. I tam po prostu jest też rozpisana siatka surowców, w której tłumaczę mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Także zaglądnijcie sobie tam, żeby też wiedzieć mniej więcej, jakie są właściwości tego craftu wysokopoziomowego, ale tylko i wyłącznie pod względem siatki surowców, bo tutaj właśnie było pokazane i wyjaśnione, jak to robimy na chwilę obecną. Jeżeli stanie się tak, że znowu będzie jakaś zmiana, jeżeli chodzi o na przykład, nie wiem, wymogi co do craftu albo wymogi receptur, no to po prostu będziemy o tym gadać sobie na kanale w przyszłości. Na chwilę obecną to wygląda tak. Ja zabieram mój magiczny kapelusz i inne bajery. No i co? Wybieram się na jakieś leczonko z ekipą. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niedługo w jakimś kolejnym materiale. Hej!